Cześć. Dzisiaj wybraliśmy się na klenie. Wybraliśmy się tylko z piankowymi muchami, żukami, pająkami, konikami polnymi. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Jesteśmy w Zabrzegu. Idziemy tam, gdzie ostatnio żerowało takie duże stado dużych kleni. No i zobaczymy, czy coś uda się schwytać. Dobra, pierwsza ryba na żuczka. Zaraz zobaczymy, co to jest. A, coś niewielkiego, ale pierwsze koty za płoty. Mały kleń. No proszę, jaki piękny. Na żuka białego. O, popatrzcie, jaka ryba. Ale nie marudzę. Pierwsza zawsze się liczy. I oczywiście wraca do wody. No i kolejny klenik. Coś już wieczór zapadł. Czy zaczyna właściwie zapadać? I zaczynają się bardziej żerować. Popatrzcie, taki kleń bardzo ładny. I już go wypuszczamy.
No i już w ostatnim rzucie właściwie wychodząc, no popatrzcie, jeszcze jeden klenik się złapał. O, na do widzenia. Popatrzcie, taki piękny. O, taki piękny klenik i już go wypuszczamy. No dobra, słońce już zaszło. Jeszcze wychodząc rzucamy, ale szału nie było. Wszystkie ryby, no jeszcze miałem dwa takie niewielkie spady, ale to było tyle. No nic, żuki, no właściwie złowiłem na żuki, czyli właściwie założenie wypełnione, a że nie były to metrowe ryby, no to już trudno. No mam nadzieję, że następnym razem się uda. Spróbujemy też i na mokrą trochę tutaj połowić, bo tych kleni jest tu naprawdę bardzo, bardzo dużo. No ale jak widać są bardzo ostrożne. Czas do domu. Do zobaczenia, do usłyszenia i zapraszam na kolejne filmy.